Działasz w branży czystości? Twoja firma oferuje usługi sprzątania mieszkań, sprzątania przestrzeni biurowych, prania tapicerki i dywanów, czy autodetailingu? Jeśli tak, to ten materiał jest właśnie dla Ciebie, ponieważ dzisiaj dowiesz się, jak możesz pozyskiwać klientów właśnie w branży czystości. Cześć, z tej strony Wiktor Bernacki, dochodowymarketing.pl. Witam Cię w 37. odcinku, a w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak możesz pozyskiwać klientów w branży czystości. To, co powiem, jest oparte o moje praktyczne doświadczenie. Realizuję bądź realizowałem kampanię w tej branży, więc wiem, co się sprawdza lepiej, co się sprawdza gorzej i właśnie teraz Ci to przedstawię. Generalnie mamy dwie drogi, które możesz wybrać. Droga numer 1 oraz droga numer 2. Rekomenduję Ci obie, natomiast omówię pokrótce każdą z nich. Warto je zaimplementować równocześnie do swoich działań. Droga numer 1, droga taka krótkofalowa, na krótką perspektywę. Potrzebujesz pozyskać maksymalnie dużo klientów w maksymalnie krótkim czasie. To to, co ja Ci rekomenduję zrobić, to jest stworzyć dedykowaną kampanię na Facebooku, Facebook Lead Ads, czyli reklama z formularzem od razu z poziomu Facebooka, czyli nikt nigdzie nie chodzi po żadnych stronach, tylko wszystko wypełnia, będąc jeszcze na Facebooku. Kontakt do Ciebie spływa, Ty kontaktujesz się z nim maksymalnie szybko, odzwaniasz, przedstawiasz szczegóły i zamieniasz go w klienta. Facebook Lead Ads umożliwia bardzo dokładne targetowanie. Możesz targetować po lokalizacji, po wieku, po płci, po danych demograficznych, po stanowiskach zawodowych i po wielu, wielu innych elementach. Także warto, abyś zanim w ogóle podejdziesz do tematu Facebook Lead Ads, po pierwsze nauczył się tego oprogramowania albo zlecił to firmie, która się na tym zna. Natomiast zakładając, że już taką wiedzę i doświadczenie masz, to powinieneś wyodrębnić sobie dwa, może trzy segmenty, do których chcesz docierać z tego typu reklamą. Dwóch segmentów, które wpisują się w Twoją strategię, których obsługa zajmuje mało czasu, przynoszą dobre pieniądze, dobrze Ci się z nimi współpracuje. Jeśli wyodrębnisz sobie takie dwa segmenty, to na podstawie tych dwóch segmentów robisz kampanię zawierającą różne zestawy reklamowe, targetowane na podstawie właśnie segmentów, do których chcesz docierać. Ważne, aby taka kampania reklamowa zawierała również kilka materiałów tekstowych oraz kilka materiałów graficznych, ponieważ często drobna zmiana grafiki może kilkukrotnie zwiększyć klikalność w tą reklamę. W trakcie realizowania takiej kampanii postaw sobie kilka hipotez, które będziesz chciał sprawdzić. Hipotezy dotyczące właśnie grupy odbiorców, sposobu targetowania, czyli załóżmy, że chcesz docierać do firm, które mają duże przestrzenie biurowe, powiedzmy do korporacji, i jak do takich korporacji możesz docierać. No, na przykład stawiasz sobie hipotezę, zakładając, że mieszkasz w Warszawie, że jest ulica Domaniewska, centrum korporacyjne i Reklamę targetujesz właśnie na ulicę Domaniewską plus 2 km i dodatkowo dodajesz dodatkowe wykluczenia, dzięki którym z dużym prawdopodobieństwem dotrzesz do osób właśnie, które w tych korporacjach pracują. Być może są decyzyjne w tym zakresie. Sprawdzasz taką hipotezę, sprawdzasz ją przez 3, 5 minimum dni. Masz informację zwrotną, czy ludzie w ogóle w tą reklamę klikają, czy nie klikają. Jeśli klikają, ale nie zostawiają kontaktu, to musisz szukać głębiej powodu. Jeśli działasz powiedzmy w branży autodetailingu, to możesz sobie założyć i postawić hipotezę, że powiedzmy właściciele firm mają bardzo mało czasu i nie chcą zajmować się autem, a jednocześnie mają pieniądze i są gotowe Ci za taką usługę zapłacić. Stawiasz sobie taką hipotezę, targetujesz na podstawie właśnie na przykład stanowisk zawodowych i dodatkowo targetujesz sobie do osób, które powiedzmy spędzają bardzo dużo czasu w samochodzie. Do tych dwóch grup. No i sprawdzasz te hipotezy. Mogą Ci się dwie sprawdzić, może Ci się nie sprawdzić żadna, natomiast takie hipotezy trzeba sobie po prostu postawić. Jak taka hipoteza Ci się sprawdza, to potem ją udoskonalasz, tworzysz nowe komunikaty, nowe teksty reklamowe. W teorii brzmi to bardzo prosto, w praktyce takie proste aż nie jest. Istotne tutaj są szczegóły, ale to szczegóły z poziomu samego panelu reklamowego i z samego tekstu. Teraz nie jestem w stanie tutaj Ci takiego dokładnych specyfikacji reklamy podać, bo to jest bardzo indywidualne. Musisz mieć po prostu wiedzę z zakresu, jak taką reklamę ustawić. Nie stawiaj na promowanie postów, bo w większości przypadków jest to po prostu nieskuteczne. Jeśli to kiedykolwiek robiłeś, to też masz pewnie doświadczenie, że no niby wypromowałeś post, wydałeś 100, 200, 500, 1000 zł, ale na nic się to de facto nie przełożyło. I to jest ta opcja numer 1, opcja krótkofalowa, wykorzystanie Facebook Lead Ads do generowania leadów, kontaktu z tymi leadami maksymalnie szybko, ponieważ jeśli skontaktujesz się w ciągu 48 godzin, to mało kto będzie pamiętał, że gdziekolwiek takie dane zostawiał. Poza tym, jeśli konkurencja działa na podobnej zasadzie i ktoś zostawi kontakt u Ciebie i u konkurencji, konkurencja odzwoni w ciągu godziny, a Ty w ciągu 2 dni, to domyślasz się, że Ty już prawdopodobnie tego klienta potencjalnego straciłeś. Opcja numer 2, czyli droga długofalowa, którą rekomenduję Ci połączyć z działaniami krótkofalowymi, czyli budowa pozycji eksperta, budowa znacznej rozpoznawalności w swojej branży, wykorzystanie działań organicznych, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, rolki, materiały pokazujące właśnie działania Twojej firmy, efekty przed, efekty po, wykorzystując do tego również równolegle kampanie nakierowane na generowanie leadów. Generowanie leadów będzie Ci odpowiadało za klientów tu i teraz, te działania organiczne za budowę marki i efekty w późniejszym okresie. Połączenie tych działań organicznych i działań płatnych da Ci długofalowo bardzo dobre efekty, zbudujesz pozycję eksperta, być może stworzysz jakieś forum branżowe, być może stworzysz jakąś grupę dyskusyjną zrzeszającą osoby w tym temacie. W przyszłości możesz rozbudować swoją ofertę o produkty, o których byś teraz nawet nie pomyślał, jakieś kursy, jakieś szkolenia, jakieś webinary, jakieś szkolenia na sali, Będziesz ekspertem w tej branży, a jest to zrobić stosunkowo prosto, ponieważ nie ma tutaj za bardzo marek osobistych zbudowanych, większość osób takich marek nie tworzy, a Ty, tworząc taką markę osobistą, będąc ekspertem, pozycjonując się na eksperta w tej branży, mając oczywiście wiedzę i praktyczne doświadczenie, będziesz w stanie zbudować markę, która będzie odpowiadała za generowanie leadów, rozwój Twojego biznesu, a kto wie, czy w przyszłości być może nie zbudowanie swojego biznesu franczyzy, która nie będzie tylko w jednym mieście, nie będzie miała jednego punktu, tylko tych punktów będzie miała być może kilkanaście w całej Polsce. Daj znać, czy ten odcinek był dla Ciebie wartościowy. Czekam na Twój komentarz. Zajrzyj do moich innych publikacji. Masz możliwość zapisania się na bezpłatną konsultację marketingową. Będzie to dla Ciebie szczególnie istotne, jeśli działasz w branży czystości, bo tak jak wspomniałem, mam praktyczne doświadczenie z tą branżą, realizuję bądź realizowałem kampanię dla różnych firm, więc wiem, co się sprawdza lepiej, co się sprawdza gorzej i będę Ci w stanie w tym zakresie podpowiedzieć. Masz również możliwość pobrania bezpłatnego poradnika marketingowego. Tymczasem to wszystko. Dobrego dnia dla Ciebie. Do zobaczenia za kilka dni w kolejnym materiale. Zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco. Teraz to wszystko. Trzymaj się. Cześć.